Cześć, w dzisiejszym materiale chciałbym Wam nieco przybliżyć porosty, które często można spotkać na drzewach w naszym ogrodzie, szczególnie na tych starszych. Czymże są te porosty? Porosty są niezwykłymi organizmami, ponieważ powstają w wyniku symbiozy grzyba oraz glonu. Ta wyjątkowa współpraca pozwala im przetrwać w bardzo różnych warunkach środowiskowych. Porosty nie mają korzeni, łodyg ani liści, a ich ciało nazywamy plechą. Porosty są bardzo wrażliwe na zanieczyszczenia powietrza, zwłaszcza na związki siarki i azotu. Ich obecność lub brak na danym terenie może świadczyć o jakości powietrza. Im więcej gatunków porostów występuje, tym czystsze powietrze w Twojej okolicy. No dobrze, te porosty występują na drzewach, ale czy one szkodzą drzewom podobnie jak jemioła? Nie. Wbrew pozorom porosty nie szkodzą drzewom. Nie pobierają one bowiem substancji odżywczych bezpośrednio z drzewa, tak jak to czyni właśnie jemioła, a jedynie korzystają z wody i soli mineralnych z opadów deszczu i powietrza. W niektórych przypadkach porosty mogą nawet chronić drzewo przed infekcjami grzybowymi, ponieważ tam, gdzie już rozwija się dany grzyb, nie rozwinie się żaden inny. Porosty są zazwyczaj nieszkodliwe, ale w niektórych sytuacjach ich nadmierna obecność może być niepożądana. Na przykład na drzewach owocowych zbyt duża ilość porostów może utrudnić oddychanie kory i prowadzić do rozwoju innych chorób. Na szczęście w bardzo prosty sposób porosty możemy usunąć. Za pomocą zwykłej szczotki ryżowej możemy je po prostu zmieść. Ewentualnie możemy je również opryskać za pomocą sody oczyszczonej z wodą. Proporcje: 1 łyżka sody na 1 litr wody. Niektórzy z Was mogli słyszeć o teorii, która mówi, że porosty rozwijają się na drzewach, które mają wolny przyrost zarówno na pniu, jak i na gałęziach. Nie jest to do końca prawda i ja z tą teorią się nie zgadzam. Różne gatunki porostów mają różne mechanizmy przyczepiania się do podłoża. Niektóre są bardzo dobrze przystosowane do życia na dynamicznych powierzchniach i mogą skutecznie utrzymywać się nawet na szybko rosnących gałęziach. Porosty rosną raczej bardzo wolno. Nawet jeśli gałąź nieco się powiększy, porost może nadążyć za swoim wzrostem i ponownie się przyczepić. A na koniec ciekawostka ze świata medycyny. Niektóre gatunki porostów mają właściwości zdrowotne dla człowieka. Od wieków były wykorzystywane w medycynie naturalnej, a współczesne badania potwierdzają ich korzystny wpływ na organizm.
Najbardziej znanym przykładem jest płucnica islandzka. Dodatkowo porostom przypisuje się także właściwości wzmacniające układ odpornościowy, działanie przeciwutleniające, wsparcie układu pokarmowego, a także są szeroko stosowane w kosmetyce. I to tyle. Mam nadzieję, że poprzez ten krótki, ale myślę treściwy materiał co nieco przybliżyłem Ci te ciekawe organizmy. Dzięki i do następnego odcinka. Cześć!